Nie nagrywaliśmy.
Ale okoń, panie. O Boże.
Ole torpedo. Ujo, panie.
No witajcie, siemanko.
Siemanko, siemanko.
Długo nas nie było razem we dwóch. A i co, teraz jesteśmy ostatni dzień w roku.
Także
Także co, dzisiaj Sylwester, chcielibyśmy wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku.
dokładnie.
Samych sukcesów tych wędkarskich i tych prywatnych.
Dokładnie.
No i co, no i oby był ten nowy lepszy, nie?
No i co, w sumie co zaległe życzenia też na święta. No nie było nas trochę, no ale nie działo się, mało było brań.
No nie było, bo się nic nie działo i...
Łapaliśmy tam po dwie, trzy rybki, także ciężko było. No ale dzisiaj jesteśmy drugi raz z rzędu w tym samym miejscu. Udało się fajnie na razie połapać, także nic nie zdradzamy.
No, oglądajcie. No i co?
No i co?
No i dzięki za to, że jesteście, że byliście z nami przez ten ostatni rok.
Dokładnie, także oglądajcie.
Także trzymaj.
Zapraszamy na film. Patrzcie, siedzi bez brania w ogóle. O, powiem wam, że to jest ładny okoń. Jeszcze w zaczep mi wszedł. Ale bez brania. Rzut wcześniej też miałem branie, ale nie wpiąłem. A tu proszę. Ładny okoń, jest, jest. No, powiem wam ponad 30. Spokojnie. No zobaczcie, jaki piękny garbus. Czekam na Maćka, Maciek powinien być za pół godzinki, także... No zobaczcie, bez brania. No ale mówię, rzut wcześniej, praktycznie w tym samym miejscu miałem fajne branie. No ale niestety nie wpiąłem. A tu proszę, zebrał z dna. Zaraz wam pokażę na co. No słuchajcie, tu macie przynętę, na którą się pokusił. Z-Man TRD Bug. Ogólnie na główce stojącą, także przynęta pływająca, jak jest na dnie, stoi w pionie. No i co, brania nie miałem przy tym okoniu. No tak jak mówiłem, no wcześniej ewidentnie miałem ładne uderzenie. Rzuciłem, poprawiłem i wziął. Także no nic, czekamy na Maćka, a ja łapię dalej. Maciek przyjechał.
Cześć.
Rybka leżała w podbieraczku, także nic, kładziemy ją na miarkę, zobaczymy ile ma. No ale jest mega kwadratowa. Także widać, że na żarta. Nie? Dobra, kładziemy na miareczkę i zobaczymy z ciekawości ile ma.
30, 35.
5,5.
No. Ale klopsik jest, nie? Piękny.
No.
To jeszcze go potrzymamy w podbieraczku i łapiemy dalej. Może jeszcze większego ten uda się złapać. To dobra. Okoń wraca do siebie. My z Maćkiem trochę pokrążymy. Tu, tam. Zobaczymy, czy uda coś się złapać jeszcze. No słuchajcie, chwilę mnie nie było. Ja poszedłem tam z drugiej strony rzucać z okoniem. No ale Maciek dzwoni, mówi, mam, mam. I zobaczcie, podobnego do tego, co mi się udało złapać. Jak nie większy nawet. Maciek, pokaż go. No piękny garbik. Ła. Podobny?
Mhm. 35 równe.
35 równiutkie. No to zobacz, to samo, nie? Co mój. No ale widzicie, jak biorą, to konkrety, nie? Także damy go do podbieraczka i pomęczymy jeszcze. Ale przepiękne są, zobaczcie. Czołgi po prostu. <laughs> 40 jeszcze musimy wymęczyć, nie?
Mhm.
O, Maciek ma, jak wszedłem do wody. Czekaj, muszę iść. A chyba nie duży, czy duży?
To jest większy niż mój.
Tak?
Żeby nie
Bateria mi padła, stary. O! Dawaj go. O panie, jak nie?
Nie.
No większy.
Co?
No pewnie. Chociaż? No zobaczcie, kolejny piękny garb. Maciek założył gumkę Szatiza dziewiątkę, tak?
Dziewiątkę, no.
I zobaczcie, jaki piękny.
Dobra.
To jest trzecia sztuka. Obydwa idą do wody. Ładne coś. I poszli. Słuchajcie, łapiemy już do starego. I Maciek coś ma. Nie nagrywaliśmy.
Ale okoń, panie.
Dawaj go. Ole, ole torpedo. O ja panie. Grubo. Uuu. A mi się zaplątała wędka w podbierak w ogóle, widzisz?
<laughs> Daj go.
Stary, ole okoń.
<laughs>
No zobaczcie, szarówka, jak nie wiem. Ole rybka jest zacna, zobaczcie. Maciek założył dużego raka. Ja oczywiście musiałem pletkę nawinąć, bo
Ocie, panie.
poplątało mi się.
Zobacz.
Zobaczcie, jaki dziad. To jest okoń 40 chyba, około 5 podejrzewam, co?
<laughs> Wow.
Raczek Westin ile on ma? 8,5?
To jest chyba dziewiątka.
Czyli tam dziewiątka, no. Ole gruby temat. Także potrzymamy go jeszcze w podbieraczku, jak się rozwidni trochę. Pokażemy wam go. Bo jest naprawdę torpeda.
Następną rybę mam.
Masz rybę?
No. I następny okoń jest.
Co ty gadasz?
No. I to jest jeszcze większy, kurwa, panie.
No nie mów.
No tak.
A to pod samym brzegiem.
Weź o tu, podbierak mam.
Nie, daj mi ten. Tym podbiorę.
Masz.
Ło, panie.
To jest jeszcze większy okoń, kurwa.
Zobaczcie. A branie czułeś?
Zobacz.
To szczupak, a już myślałem. Jeszcze moją pletkę ciągnie. Chodź kolego, chodź kolego. Jest, mamy go.
Ale bił jak okoń, ty.
No wiem, wiem, no.
Nawet odjazdu nie zrobił.
No. Patrzcie, lecimy, raczek. Ten sam co okoń.
Ten sam co okoń, no. A myślałem też, że mam okonia, bo bił jak okoń. W ogóle odejścia mi nie zrobił. A tu wyszedł krokodyl. No taki już, na taki kij to zabawa jest jak nie wiem.
No raczek. No to no 7 dych ma na pewno, nie? Także fajny, fajny. No ale myślę, że duży okoń, nie?
Myślałem, że duży okoń, no. Będzie skakał mi zaraz.
Także nic. No puszczamy go i do wody, do wody, do wody, panie. Jeszcze trochę się rozjaśni i wam tego dużego oksa pokażemy dokładnie. No słuchajcie, trochę się rozwidniło. Maciek złapał garba pięknego, szczupaka. Ja przed chwilą miałem też obcinkę szczupaka. Chwilę go miałem na kiju, no ale najważniejsza chwila. Piękny garbus, no petarda po prostu. Zaraz go dobrze zmierzymy. Rano mierzyliśmy, to było 44 z kawałkiem, nie? Ale to było takie, wiesz. Teraz go dobrze zmierzymy. Po ciemku to. Dobra. Opowiadaj, panie, jak sytuacja wygląda?
Nie będzie.
Ile?
44.
44 z kawałeczkiem, no to samo, nie? No ale jakby nie było, zobacz, jeden jest klops. No jest petarda po prostu.
44, no.
No zobaczcie, jaki czołg.
Zobaczcie, ciemno jeszcze było.
No to jest po prostu czołg.
Jeszcze ciemno było i wziął. Ale mówię, nie czułem brania, bo myślałem, że w zaczepie jestem, a tu nagle mi zaczął odchodzić i siedzi.
No.
44.
No przepiękne.
Na zakończenie roku.
Torpeda. No a to najlepsze jest to, że łapiemy ile? Z półtora godziny, nie? Dopiero.
No.
Także 3 akcje już były.
Cierpliwość popłaca.
Dokładnie, dwie rybki wyszły. Jedna niestety obcięła fluo. Także nic, walczymy dalej. A rybka do wody wraca. Jest nadzieja się na dużo konie, jest mega wysoka woda, także zobacz, jak się Macie poświęca.
Zobaczcie.
Kolanem w błotko. <laughs>
Zobaczcie.
No zobacz, jaki klopsik, no. Dawaj dziada, niech rośnie. No trochę zjadł w życiu, co? No, dobra, poszedł.
No stoi tu, patrz.
Patrz, nie, poszedł, poszedł, poszedł.
Stanął.
Dobra, jest.
No.
Mistrzu, show me your face. <laughs> No.
Cierpliwość popłaca.
You get to the part the end triangle, the bottom triangle. I stood there talking to a guy there one day, just sat there fishing, feeder fishing. This otter come up in front of him, and it was fishing. And just say, what the fuck?
He was like, he got chucked a catapult. Off off. It just went down and off it went, and you went, I know at the lake they used to shoot and then jump in.
Maciek!
Paj.
I've got the feeling that's pike. But the bite was strong. O, pike, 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 panie. W końcu drugie branko udało się wpiąć tym razem, nie uciął. Raczek dość duży, na obciążeniu 7-gramowym. Za chwilę wam go pokażę. No i co, rybka? No dobra, 70 chyba, co?
No, na pewno zmierz go teraz.
Także kładziemy go na miarkę. I miarka pokazuje 79, no.
89. 79, no.
No ale zobaczcie na ten pysk wygięty.
Dobra.
Masakra, nie?
Wypuszczamy go.
Płyniesz, Maciek. No dobra, idziesz. I po jeziorku, i ogień. I poszli.
Gone.
Tu macie raczka, na którego wziął. Ten sam raczek, co Maciek ma, tylko po prostu inny kolor. Dał już drugie branko, także jeden spadł, znaczy obciął, na drugi wszedł, nie? Także jak widzicie, robią robotę dzisiaj. No właśnie przez nas bailiff skontrolować, także nic, kartę pokazujemy i ogień dalej. No słuchajcie, u nas nic się nie wydarzyło przez ostatnie dwie godzinki. Macham, ta dosłownie cały czas pada, wieje, także lekko nie jest.
Pogoda nas nie rozpieszcza.
Ogólnie co jak widzieliście, z dzisiaj 3 rybki, z poprzedniego wypadu też 3 rybki. Także walczymy dalej. No i co, pokażemy wam mniej więcej jak to łapiemy. Czyli rzut.
No, łapiemy najczęściej o tako. Offset, czeburaszka
Dokładnie.
i fluo do tego.
Fluo 0,22, nie?
Mhm.
Także no co, rzut. Przynęta spada dosłownie do dna. Dawaj mistrzu. I poszli. Przynęta spada do dna. Maciek czeka aż ta znaczy jeszcze nie spadła, no spada, nie? Także Maciek czeka aż spadnie. Długo jeszcze? <laughs>
Poluzowała się teraz i to już teraz spada.
No i teraz Maciek już ma luz na pletce, także oznacza to, że przynęta dotknęła dna. No i co, podwójne podbicia, potrójne. Czasami chwilę.
No to leciutkie muszą być podwicia, bo to jest zima, to wiadomo, to one nie będą latać za to przynętę jak głupie.
Nie mogą być zbyt agresywne, dokładnie. No i zazwyczaj 2-3 podbicia, czasami jedno podbicie, zostawienie przynęty na parę sekund. To są różne metody, żeby wyczaić, na co najbardziej reagują. No dzisiaj dwa podbicia, nie? Chyba najbardziej sprawdziły. Jak na razie. No w sumie brań dużo nie mieliśmy.
A dzisiaj to co?
Ile tam? Z 5?
To dzisiaj mieliśmy z 5, więcej brań mieliśmy, ale to takie nie można wyczuć bardzo tego, w jaki sposób one chcą, żeby im prowadzić.
Z 5 brań chyba, nie? No. Na razie największe przynęty się sprawdzają. Złapaliśmy na mniejsze, na dropshota, no kompletnie nic. Także nic, machamy dalej. Mamy nadzieję, że jeszcze coś będzie. Także oglądajcie dalej.
Siedzi. Patrz na tantę, Maciek, ładny. Ładny okoń. Na tantę, no, czarną. A wydawało mi się, że wcześniej miałem takie puknięcie lekkie, wiesz? Chociaż nie, nie będzie taki ładny, bo w moją stronę chyba płynie, wiesz? Nie bije w ogóle teraz ty. Ale z początku ładnie bił.
Co?
Z początku ładnie bił, wiesz? I zobacz, tam daleko wziął. No ładny jest. Czekaj, <laughs> masz go? Dobra, dajemy go na miareczkę. No wygląda na 30. No mówię, no brudna woda, czarne kolory, proszę. Długo brania nie było. Cały czas pada. Spokojnie, spokojnie. I zobaczcie.
A ładnie uderzył.
No ładnie, bo odczułem, no. Zobaczcie, czarna tanta. Ciutkę większy rozmiarek. No i go zmierzymy tak. Zobaczmy, ile on ma. 31.
1.
No. Że ładny klopsik.
No ale widzisz ile?
No.
Nie mieliśmy brań.
No i zobaczcie, no trzeba wyczekać swoje brania, no nie jest lekko. Ile rzutów zrobiliśmy? Sporo, nie? I nic się nie działo kompletnie.
Ło.
Także próbujemy dropshoty, nie dropshoty, kombinujemy z rozmiarem. Także jak widzicie, tanta czarna zrobiła robotę na offsecie na 7-gramowej czeburaszce. Tam gdzie rzucałem jest, ja wiem, około 3 metrów głębokości. Także no ładnie, ładnie dziobnął. No ale nic, trzeba swoje, nie? Się narzucać, żeby zrobić branie.
No nie?
No ale nie poddajemy się, walczymy dalej.
Jeszcze zobaczcie, jak wieje. Przecież to jest, <laughs> kurde, to jest masakra.
Tak, dokładnie. Dokładnie, także nic, wraca do wody, a my rzucamy dalej.
Dobra. Dużo masz?
No! Patrz jeszcze. I poszli, dawaj, w trawkę wpadł, ale... A w trawę nie chce iść. Dobra, przeszedł, dobra, jest. Poszedł.
Siedzi. Siedzi ryba.
Tak?
Ta.
Co to jest?
To będzie chyba okoń, panie.
Duży? Podbierzesz sobie czy nie?
Nie wiem.
Co jest?
Nie, chyba będzie szczupak, wiesz, bo za bardzo mi do góry wychodzi.
Mistrzu akcji.
Szczupak? Tam się posuń, panie. Na pewno szczupak. No ja też miałem, patrz, trzy brania i trzy ryby mi spadły.
A to będzie duży szczupak, panie.
Duży szczupak?
Będzie duży.
O, panie. Widzę grubo. Przesuń się, bo ja muszę podebrać, nie?
To osudzie się.
Nie, nie jest duży taki. Gdzie go tam wpuszczasz?
No to on mi przecież sam idzie.
<laughs> No wiem, wiem, nie stresuj.
Ja nic nie robię.
Przejdzie ci przez to?
O, patrz. Jakąś ranę ma.
Ale zobacz, raczka nie widzę, chyba ci spadł. Chyba ci rozerwał go całkiem, no.
O.
Dawaj go, dziada.
Jaki on gruby, ty.
Gruby jest, no. No żarty, no jak. Wkładaj go, panie. Jest, dobra.
No bardzo do góry mi wychodził. Na początku nie wiedziałem, co to jest. Drugie branie i siedzi.
No ja miałem trzy brania i trzy ryby mi spadły. To jedno takie miałem szczupakowe brania. Zobaczcie, tutaj na offsetowym jest raczek w pysku, hak wystaje.
Ale on pocięty jest.
Szczupak widać, że pocięty jest, ma ranę z góry.
No.
Coś go tam dziobło, nie?
Z tej strony też ma.
No widzisz. No 7 dych ma bite, nie?
No.
Także nic, puszczamy go i szukamy tych fajnych okoni, nie?
Dobra. I poszli.
Będzie dalej żerował za chwilę pewnie.
No dobra, no my już dzisiaj zakończyliśmy.
Tak, no ogólnie co, no okonie w sumie dwa wpadły, no ciężko było je skusić do brania, no ale udało się chociaż dwa wyjąć.
Trzy szczupaki, nie? Tak jak widzieliście.
Ale w porównaniu do poprzedniego tygodnia, jak widzieliście, wtedy brały tylko okonie, nie było żadnego szczupaka. A dzisiaj jednak te szczupaki trochę, nie? Podkręciły, bo jednak coś więcej się działo niż tydzień wcześniej.
No. No ale okonie w ogóle nieaktywne były, nie?
Mega nieaktywna woda, wysoka, brudna, także...
Deszcz pada, wieje cały czas, no ale trzeba było zakończyć jakoś.
Ale gruba sztuka wpadła, nie? To jest z zeszłego tygodnia też fajne, nie? Sztuki 35, także...
No.
No petardy, nie? Tak widzieliście, głównie co przy dnie łapanie, także żadnego tam nic w toni ani nic.
Dzisiaj to tylko raczki.
Duże raczki, najlepsze brania, tam chyba tamta raz, nie? Zrobiła jedno branie, kilka brań w sumie.
No. No.
No i co, no i parę szczupaków pospadało też, nie? No także, no co zrobić, nie? Dobrze było, także nic. Zapraszamy Was na kolejne odcinki. Oczywiście zapraszamy do subskrypcji kanału. No i co, żebyście byli na bieżąco, także trzymajcie się.
I dzięki za to, że jesteście. Na razie.